Pierwszą czynnością, jaką wykonujemy, wchodząc do łazienki, no to oczywiście musimy zalać muszlę seresową. W tym przypadku użyję środka o odczynie kwaśnym. Zalaliśmy, zostawiamy to na jakiś czas. Jak kończymy pracę na pozostałych powierzchniach w łazience, to na samym końcu dopiero weźmiemy sobie szczotkę do ręki, przeczyścimy. W tym czasie też warto zauważyć, ścieka nam ten preparat poniżej tego lustra wody, to jest jakby istotne. Często się zdarzają takie sytuacje, że tam jest dosyć silnie zabrudzona powierzchnia, są takie rdzawe naloty, jest to takie aż brązowe, jest tam mnóstwo kamienia, to warto nawet to pozostawić na całą noc, na następny dzień wziąć szczotkę, przeszorować, to na pewno w przypadku preparatów kwaśnych nam bardzo pomoże, żeby te zabrudzenia usunąć. Załóżmy, że skończyliśmy pracę w łazience, więc musimy oczywiście spłukać teraz ten preparat. Wcześniej musimy wziąć szczotkę i przeszorować te wszystkie boczne ścianki. No i oczywiście pod tym lustrem wody również.